Adasiu, ty masz program sportowy w sportowym tonie, dzisiaj od siedemnastej do osiemnastej, natomiast później wkracza na wizję nasza niezastąpiona Monika. I Moniko, cóż dzisiaj będzie za premiera programu, powiedz.
Czy jest niezastąpiona, to się jeszcze okaże.
Pamiętaj, że to, o czym mówimy, to się staje rzeczywistością, więc jesteś niezastąpiona. I powiedz mi, co będziesz dzisiaj prowadziła.
Bardzo mi miło. E, zaraz po sportowym programie naszego Adama ruszamy w Krainę Dziecka. Jest to program poradnikowy poświęcony całkowicie naszym małym pociechom. Mm, przygotowując się do tego programu, zastanawiając się, o czym będzie ten program i jak chciałabym go poprowadzić, zamknęłam oczy i wyobraziłam sobie Zosię Samosię, Stefka Burczymuchę i Tadka Niejadka. Eee, zaczęłam wyszukiwać sposoby, jak ich ujarzmić, jak ich poskromić. Eee, w związku z tym będę zapraszać do studia mamy, będę zapraszać nauczycieli, będę zapraszać panie, które na co dzień zajmują się ubieraniem naszych małych pociech. Będę zapraszać psychoterapeutów, z którym będziemy rozmawiać o tym, e, między innymi dzisiaj, jak przygotować dziecko do pierwszej klasy, bo to dość ważny temat i dość problematyczny wbrew pozorom.
Mhm. Czyli dzisiaj już, jak rozumiemy, masz gości, tak? I kto, znaczy nie chodzi mi o zdradzanie wszystkich tajemnic, bo musimy zachęcić jakoś na, naszych kochanych widzów, żeby no, chcieli zobaczyć, co tam się będzie działo, ale dzisiaj temat pierwsza klasa.
Zgadza się. Tak, jak przygotować dziecko do pierwszej klasy? Najczęstszym problemem, błędem rodziców jest to, kiedy wypowiadają zdanie: zobaczysz, pójdziesz do szkoły, to cię nauczą.
Mhm.
I już tutaj rozbudzają niepokój w dziecku, tak?
I to będzie temat. Mhm.
Więc będziemy rozmawiać tutaj między innymi z psychoterapeutką, która pomacha do nas paluchem i, i powie, że absolutnie mamy takich rzeczy nie robić. Jak rozmawiać z dzieckiem, jak przygotować dziecko do pierwszej klasy.
Mhm.
O tym będziemy dzisiaj rozmawiać.
E, Powiedz mi, ponieważ jak rozumiem, także czekasz na, na informacje od naszych widzów, prawda? Z propozycjami kolejnych tematów, gości i tych, tych problemów, które by chcieli, żebyś poruszyła.
Jak najbardziej, jak najbardziej czekam tak naprawdę na pomoc od widzów, bo jako sama jeszcze matką nie jestem, więc jak najbardziej, drodzy Państwo, o czym chcielibyście usłyszeć, o czym mielibyśmy porozmawiać tutaj w studiu, jak najbardziej czekamy na odzew z Waszej strony.
Moniko, powiedz mi, ty, jest, czy ty także utworzysz stronę za chwilę na Facebooku, prawda?
Zgadza się.
Nazwę swojego programu. Natomiast i oczywiście tam też nasi widzowie mogą z Tobą wchodzić w interakcję, prawda?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej.
Komentarze i bo kochani, nie, nie wiem, czy wiecie, że już został utworzony nasz profil Drugiego Śniadania przy Kawie. W, drugi, w tym naszym profilu na Facebooku Drugie Śniadanie przy Kawie, tak, taki tytuł nosi strona. Będziemy umieszczać to wszystko, czego wy nie widzicie, czyli zdjęcia z zakulis, różne śmieszne sytuacje będziemy opisywać, ale także dla wszystkich was, was będzie tam informacja, kto jutro prowadzi program, jakie będą podejmowane tematy, więc was serdecznie zapraszamy na tę stronę.
Jedna mała prośba, mam nadzieję, że to nie będą wszystkie zdjęcia z zakulis.
I ja właśnie tak się zaniepokoiłem w tej chwili strasznie, że co...
Znaczy, wiecie co, ja po prostu...
Y...
Czemu oni się niepokoją? <laughs> Bo aparat mam. Ja. E, Także jak będziecie grzeczni, to mm, będziemy je po prostu tutaj sobie mm, jakby wybierać, a jak niegrzeczni, no to pójdą w sieć.
Czyli od dzisiaj muszę być grzeczny, ty także.
Będę grzeczny.
Ty też.
<laughs> Monisiu, czy coś jeszcze na temat swojego programu?
Jak za- zaczęłam zastanawiać...
Czyli k- k- ko- kogo?
Słuchaj, wy, wybiłaś mnie z rytmu, bo zaczęłam zastanawiać się teraz, jak złapać Adama biegnącego po hot doga.
Po batona, po hot
E,
<laughs> A, a
doga.
tudzież po batona, natomiast miał
powiedz, Monisiu, powiedz mi,
Jeszcze będziemy mieli czas, słuchaj,
być baton
dla kogo więc to jest program twój?
zobaczysz.
Bo tutaj sportowy to wiadomo, ale twój, kogo zachęcasz do, do obejrzenia tego programu?
absolutnie wszystkich, od najmłodszych. E, rodzice, przyszli rodzice, mm, rodzice, którzy mają problem z dzieckiem, którego, mm, którzy nie mają żadnego problemu z dzieckiem, e, rodziców, którzy...
Ale też w przyszłości będziesz pokazywała ciekawe miejsca, pra- prawda? To nie będą tylko cały czas goście zaproszeni.
Jak najbardziej, jeśli już poskrobimy, poskrobimy tę Zosię i, i Tatka Niejadka, to wyruszamy z nimi w miasto, w miejsce, gdzie słowo nuda nie istnieje.
Mhm. Dobra, okej. Okay. Także jeszcze raz tylko przypomnę, kochani, dzisiaj o godzinie szesnastej Magia i Życie w, w innym troszeczkę czasie, dlatego że o siedemnastej wkracza na naszą wizję Adam ze swoim programem w sportowym tonie. Natomiast po spotkaniu z Adamem, czyli takiej męskiej godzinie, chociaż tutaj ja mówię, odchodzimy od, od konwenansów, coś dla rodzin, czyli spotkanie z Moniką i, i jej program w Krainie Dziecka. Jutro, jutro jest wtorek i e, zaczynamy od, po, od drugiego śniadania męskiego przy kawie. Sebastianie, Adamie, proszę, teraz możecie zachwalać swój jutrzejszy program.
Prezentuj się.
No właśnie przyszła teraz moja kolej. Będziemy się starali, żeby tej nudy nie było w ogóle. Jutro zaczynam tak dosyć spokojnie, bo będziemy rozmawiali o, tak ogólnie mówiąc, o relacjach damsko-męskich. To będzie program...
I, I to będzie spokojna rozmowa o relacjach damskich, męskich?
Ale wiesz co, dlaczego ty mi wchodzisz w słowo? Nawet nie zdążę powiedzieć, słuchaj.
<laughs> Bo się buntuje.
Teoretycznie na początku zacznie się bardzo spokojnie.
Przepraszam bardzo, przed chwilą Sebastian mówił o adrenalinie, nie? O tym, że
Tak, tak, tak.
Tak, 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 ale,
będzie power, a teraz
Ale jak ten power
ale musimy, tak wiesz,
spokojnie.
będzie.
o tak, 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 idźmy, nie zaczniemy tak, zaczniemy od czegoś takiego spokojniejszego klimatu, później będzie Więcej adrenaliny z racji tego, że skonfrontujemy te nasze wszystkie poglądy, mm, trafne bądź nietrafne o kobietach, yy, z kobietą, z taką prawdziwą, piękną, fajną kobietą.
<laughs> Okej.
Więc tak to będzie wyglądało. Na razie to są początki yy, i to wszystko będzie nam ewaluowało. Ewoluowało. Trudne słowo.
Dokładnie, te kawy będą, te napoje energetyczne również w naszej rozmowie, w naszym programie.
Też będą. Goście będą mieli to zapewnieni, zapewnieni, więc przychodźcie, zapraszamy.
<laughs> I widzowie, państwo, którzy nas będą oglądali również, dlatego, bo ja na przykład jutro, prowadząc razem z Sebastianem ten męski poranek, zamierzam wyżyć wszystkie swoje frustracje, dowiedzieć się, czemu te relacje między kobietami a mężczyznami są takie czasami różne, więc to będzie program absolutnie dla mężczyzn bardzo ciekawy. Tu będzie siedziała piękna kobieta, tak samo jak teraz Monika i Agnieszka.
Mhm.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Będziemy siedzieli tutaj, no my, po prostu my, tak jak będziemy siedzieć, tak będziemy, ale będzie coś dla mężczyzn, będzie coś dla kobiet, to będzie wyjątkowy poranek. Energetyczny, ciekawy, również dla mężczyzn, jak i dla kobiet.
Podobno mężczyźni są z Wenus, a kobiety z Marsa, więc zobaczymy, jak to będzie.
Na odwrót.
Czy na odwrót?
Kobiety z
Na odwrót,
No na
Wenus,
jasne, że na odwrót.
odwrót.
kobiety z Wenus, mężczyźni
No Wenus.
A Alf jest z Melmak, tak?
z Marsa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> No, wszyscy jesteśmy ziemia, ziemianami, tak?
Siemianina.
Tak.
Ziemowitami.
Ziemowitami i jakimiś tam... Tak, kochani, co prawda nam do końca tego wejścia pozostały już dwie minuty, natomiast programów do zapowiedzenia i opowiedzenia o nich jeszcze mamy troszeczkę. Mam nadzieję, że to dzisiejsze drugie śniadanie przy kawie, które trwa, jest dla Was interesujące. Jeżeli chcielibyście skomentować nasz dzisiejszy program, to serdecznie zachęcamy do wysyłania es em esów. Poranek, kropka, tutaj treść komentarza do naszego dzisiejszego programu i to wysyłamy pod numer siedemdziesiąt trzy czterdzieści siedem. Jakie jeszcze mamy dla Was niespodzianki? Jakie programy przygotowaliśmy do tej wrześniowej ramówki? To wszystko na razie niech pozostanie tajemnicą. Zapraszam na przerwę, a po przerwie spotkamy się z Moniką, Sebastianem, Adamem. Ja jeszcze dzisiaj w ro-, w roli gospodyni, ale od jutra wszystko ulega zmianie. Zapraszamy Was na przerwę, kochani.